No i co, ojciec? Dziadek znowu nas przekręcił.
No co, co ojciec, co ojciec? Przecież ja też mówię, że ojciec, ojciec, czyli wasz dziadek nas przekręcił i mnie przekręcił.
Oj, wcale nie przekręcił.
No jak to nie przekręcił?
Wcale nie przekręcił.
Jak nie przekręcił? Widziałeś coś? Widziałeś coś tutaj poza tym śmieciami tymi, tym...
No nic nie widziałem, ale na pewno wszystko nam opowie.
Powie.
A.
Ono powie.
Umawiamy się, jak przyjedzie, to się wszystko prosto z mostu mu trzeba powiedzieć.
Przyjechał właśnie.
Przyjechał tym karawanem swoim.
O, dziadek jest.
A jak tam, dzieciary? To moje krzesło.
A fajnie sobie tak sie...
To ojciec mnie wyrzuca. Za chwilę usiadłem tylko.
Ojca, ojca puść, Karol, ojciec zmęczony.
siedzimy sobie tak w słoneczku i...
No to ładnie widzę właśnie. Taka gromadka kolorowa.
Słoneczku, słoneczku, słoneczku. Na śmieciach siedzimy tutaj.
Dwa tygodnie już.
Ale chyba na amerykańskich.
I co z tego?
No jak to co z tego? Obiecałem, że was wezmę do Ameryki, to wziąłem.
Stryjku, ale gdzie są wieżowce, no?
A ta baba gdzie jest?
Na co ci wieżowce? Nie widziałeś hotelu w Warszawie czy innego pałacu? Jaka baba?
No ta z ręką, tak jak w kinie pokazują.
Pocztówkę wam przyniosłem, wszyscy żeście oglądali.
Murzyna prawdziwego chciałem.
Dziadku, i ten murzyn...
Murzyna w kinie zobaczysz, telewizor są już obejrzeć, czarno-biały jest, tylko biali i murzyni są.
Niech ojciec nie truje.
Ja nie truję. Ja wam zrobiłem radość i przyjemność, a wy znowu tu jakieś mi chcecie wpuszczać pretensje, tak? Kto tu, Arnoldzik, kto tu najbardziej rozrabia? Karol, tak?
Ja, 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 ja.
Wszyscy i jeszcze, jeszcze mnie
Karol.
Widzi ojciec, jaki radosny jestem.
sztur, szturchają.
Zamknij się.
O,
A ciekawe, co dziadek zrobił z tymi pieniędzmi, co dziadek wygrał.
O!
To było tego ponad dziewięć tysięcy chyba. O ile po...
Poszły na czapeczki.
o, takim tłumaczyłem, że właśnie takie ładne czapeczki mam.
Macie czapeczki, co masz na głowie?
Czapeczkę.
Skąd masz tę czapeczkę?
Od ojca dostałem czapeczkę.
No, sam mówi.
Tak.
Bo mówię prawdę.
I właśnie tego trzeba, że dziadek się wami zajął do jasnej cholery wreszcie.
Jak się zajął, jak...
I się zobaczyli kawałek świata.
Jak się zajął, jak dziadka bez przerwy nie ma. I dniami, i nocami dziadka nie ma.
Bo ja mam swoje sprawy, a wy też jesteście dorośli. Nie ruszać mi się stąd. Za półtorej godziny się spotykamy w tym. Tam, gdzie raz byliśmy. Pamiętasz, Arnoldzik mały?
No, poprowadzę ich.
Ty im powiedz, o której to będzie.
Naszego czasu?
A ty się naucz wreszcie przestawiać ten zegarek, wiesz? Bez przerwy jest tylko na polskim czasie tutaj w Ameryce, to też różnica.
Bo, bo, bo tęsknię za...
On rano się kładzie spać, żre po nocy.
Tęsknię za krajem.
To tęskni, ale po amerykańsku. Jak człowiek. Masz tu, Arnoldzik, zegarek od dziadka.
Przypilnuję ich.
Na chwilę oczywiście. Przyprowadź ich tam. Karol!
Dobrze, dziadku, dobrze, dziadku.
I żeby tu nie było żadnej gadaniny, jak mnie nie ma. Bo i tak się dowiem.
Nie będzie, nie będzie, nie będzie.
No.
A ty się zamkniesz.
Ty chyba nie jesteś moim synem, bo...
Wszystko powiem dziadkowi.
Wiedziałem.
Za osiemdziesiąt dziewięć minut.
Ale zanim powiesz, to jeszcze oberwiesz.